Z narodzenia Pana dzień dziś wesoły. Śpiewamy w jednej z kolęd. Bóg Ojciec posyła na świat swojego Syna jednorodzonego, Jezusa Chrystusa, aby nas zbawił, aby nas wyzwolił z niewoli zepsucia i przeniósł do stanu wiecznej szczęśliwości. Każdy z nas jest zaproszony do tego, aby naśladować Boga w Jego miłości, ofiarnej i bezinteresownej. Gdziekolwiek jesteśmy, gdziekolwiek będziemy, dawajmy się poznać jako ludzie pokoju, radości, łagodności, cierpliwości, uprzejmości, opanowania. Aby ludzie, którzy z nami żyją i pracują, pod naszym wpływem, z dnia na dzień stawali się lepsi, a nie gorsi. Aby z naszego powodu chwalili Boga, a nie przeklinali Go. Niech nowy rok Pański 2021 będzie dla nas wszystkich szczęśliwy, a nie pechowy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty, pokój dobrą.